Cześć! Często o tkance tłuszczowej mówimy ogólnie, bez jakiegokolwiek podziału i w zasadzie nie ma w tym nic dziwnego. Warto jednak wiedzieć, że na tym polu są pewne niuanse wpływające chociażby na aspekt zdrowia. Można bowiem wyróżnić tkankę tłuszczową, której nadmiar jest szczególnie niebezpieczny właśnie dla zdrowia. O co chodzi? O tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do materiału. Tkankę tłuszczową możemy podzielić względem rodzaju, np. biała czy brunatna, ale również względem rozmieszczenia. I tutaj wyróżniamy tkankę tłuszczową podskórną, czyli ta, którą widać, ta, którą wręcz możemy chwycić ją w postaci fałd skórno-tłuszczowych, czy ta, o której najczęściej się myśli, gdy mówimy o tkance tłuszczowej właśnie. Ale wyróżniamy również tkankę tłuszczową trzewną. Tłuszcz trzewny, czy też inaczej wisceralny, to tkanka tłuszczowa, która pokrywa narządy wewnętrzne. Jej dotknąć nie możemy i też raczej jej nie widać, no chyba że odbija się to istotnie na obwodzie pasa. Jakie to ma znaczenie? Ano takie, że obecnie wiemy, że to nadmiar tkanki tłuszczowej trzewnej, tkanki tłuszczowej podskórnej w znacznie mniejszym stopniu zwiększa ryzyko przewlekłych, zagrażających życiu chorób metabolicznych. Tkanka tłuszczowa w konsekwencji wzrostu, czy komórki tłuszczowe właściwie, w konsekwencji wzrostu wokół narządów zaburzają transport tlenu, prowadząc do hipoksji, co w konsekwencji prowadzi do szeregu powiązanych ze sobą reakcji, wpływających chociażby m.in. na zaburzenia w sygnalizacji, m.in. insulinowej, prowadząc do insulinooporności, nasilenia stanu zapalnego czy uszkodzenia komórek. Trochę problem w tym, że populacyjnie częściej przejmujemy się niewielką fałdą, a nie tym, czego nie widać, co też w zasadzie mnie nie dziwi. Tu przykład, jak to może wyglądać. Poziom tkanki tłuszczowej ten sam, lecz rozkład zupełnie inny i niestety druga osoba jest w gorszej sytuacji metabolicznej. Choć w praktyce może sobie myśleć, że tkanki tłuszczowej ma mniej, w końcu mniej jej widzi, ale to tylko wrażenie. Jak oszacować, czy istnieje u nas problem? Chociaż BMI na poziomie populacji dobrze koreluje z ogólną zawartością tkanki tłuszczowej, poza osobami z mocniej rozwiniętą tkanką mięśniową, to może mimo wszystko maskować właśnie różnice w rozkładzie tkanki tłuszczowej na poziomie indywidualnym. Na tym polu trochę lepiej, ale zdecydowanie nie idealnie sprawdza się pomiar obwodu talii, bo bardzo dobrze dopiero może ocenić to tomografia komputerowa czy rezonans magnetyczny. Mimo wszystko z obwodu talii warto korzystać, czy też z innych wskaźników, takich jak chociażby WHTR, czyli stosunek obwodu talii do wzrostu. Jak to zmierzyć? Znajdź dolną część żeber i górną część bioder. Następnie owiń taśmę mierniczą wokół talii w połowie odległości między tymi punktami. Będzie to mniej więcej tuż nad pępkiem. Następnie wykonaj po prostu naturalny wydech. Jeżeli masz wynik, podziel obwód talii przez wzrost. Na przykład, jeśli obwód talii to 96,5 cm, a nasz wzrost to 170 cm, 96,5 dzielimy przez 170. W tym przypadku stosunek talii do wzrostu wynosi 0,57.
Przyjmuje się, że wartość poniżej 0,5 jest wartością prawidłową. Jeżeli wynik jest wyższy, to może to wskazywać na zwiększone ryzyko zdrowotne i warto wówczas rozważyć redukcję masy ciała. Dajcie znać w komentarzu, czy ten materiał był dla Was wartościowy i czy go rozszerzyć w przyszłości, bo mogę o tym trochę więcej powiedzieć. Dajcie znać w komentarzu, a ja się żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia już niebawem. Hej!